Wojciech Szczęsny w FC Barcelonie. Nie wierzyłem w to, naprawdę w to nie wierzyłem, przysięgam, że nie wierzyłem w to, że to się wydarzy. Gdy pojawiały się pierwsze plotki, no to byłem pewien, że na to nie ma szans, nie ma po prostu szans. Nie wierzyłem, że w ogóle jakkolwiek to pójdzie poważnie, że jakikolwiek poważny dziennikarz będzie o tym mówić, że są na to większe szanse, a proszę bardzo jednak. Mamy here we go, to oczywiście jeszcze nie jest oficjalka, więc no, to jeszcze nie jest pewne. Powiedzmy 90, nie wiem, 5%. No ale no myślę, że już można o tym mówić prawie że oficjalnie, więc Wojciech Szczęsny prawie w FC Barcelonie. Przyznam szczerze, że jak Ter Stegen wypadł, jak zobaczyłem dokładną diagnozę, co mu dolega, no to ja byłem obsrany za przeproszeniem. Bo tak było, bo ja byłem pewien, że Iñaki Peña nie da rady, co oczywiście udowodnił rok temu. No to był dramat, serio, to był dramat i już wiecie, zaczęto mówić o Bravo, o Navasie. Mówiono też o Sergio Rico, który oczywiście miał kontuzję, no wiele było tam opcji. Ja, szczerze mówiąc, myślałem, że będzie Iñaki Peña do końca, do grudnia i w styczniu uda się kogoś zdobyć typu Valles, typu Dimitrievski, a tu jednak, proszę bardzo, Szczęsny. Wojciech Szczęsny, mój ulubiony polski piłkarz. No chyba tak, na pewno tak. Ulubiony polski piłkarz, a zwłaszcza pod względem charakteru. Pod względem gry, no to wiecie, no ciężko, żeby bramkarz pod względem gry był ulubionym piłkarzem. Natomiast jeżeli chodzi o właśnie charakter, o osobowość, no to Wojciech Szczęsny numer jeden mój. No ale oczywiście jako bramkarza też bardzo go doceniam. No i właśnie, no to jest jakość, to jest wysoka jakość, no ale nie ukrywajmy, Ter Stegen też był jakościowym bramkarzem. I pytanie, kto jest lepszy? Kto według Was jest lepszy? Napiszcie w komentarzach. Ja uważam, że oczywiście 2 lata temu Marc-André Ter Stegen miał cudowny sezon, bodajże 26 czystych kont. To był spektakularny sezon w wykonaniu Niemca. Tak naprawdę no to był jeden z najlepszych indywidualnie sezonów bramkarza. On ratował Barcę niesamowicie. Tam bodajże expected goals w lidze było 7, w sensie 7 goli był na plus, jakby na plus, w sensie 7 goli jakby uratował Ter Stegen, patrząc na expected goals. Tak to powiem, żeby każdy zrozumiał. No właśnie, ale poprzedni sezon było średnio, zdarzały się błędy, a początek tego sezonu to było jeszcze więcej błędów. Oczywiście ten spektakularny błąd z Monaco, ale to nie był jedyny błąd, zdarzały się wcześniej wpadki. No i właśnie pytanie, oczywiście Szczęsny, no kilka miesięcy nie grał, ostatni mecz to chyba był mecz w reprezentacji. Natomiast słuchajcie, Wojciech Szczęsny, moim zdaniem, kontrowersyjna opinia, ale ja uważam, że w poprzednim sezonie, patrząc na ostatni rok, powiedzmy lekko ponad, no to według mnie Wojciech Szczęsny był lepszym bramkarzem niż Marc-André Ter Stegen przez ostatnie, powiedzmy, no nie wiem, 12 miesięcy od teraz wstecz.
Ale nawet 14 powiedzmy, no rozumiecie, od początku poprzedniego sezonu do teraz. Oczywiście no, są aspekty, w których Ter Stegen jest lepszy i tutaj chociażby gra nogami. Ja nie chcę deprecjonować Szczęsnego, bo to się pojawia w mediach. Deprecjonują ludzie Szczęsnego, jeżeli chodzi o grę nogami, ale to jest nieporozumienie. Wojciech Szczęsny niejednokrotnie pokazywał, że to jest bramkarz no, bardzo dobry. Według mnie to jest top 10 na świecie w ostatnich latach. Top 5 nie, ale top 10 tak. No i słuchajcie, Wojciech Szczęsny jest gotowy do jakiegokolwiek systemu taktycznego i on to pokazywał przez lata swojej kariery w Juventusie, w Romie, w Arsenalu. W Juventusie zobaczcie, ilu trenerów się tam przewinęło, a on i tak pod każdym grał, był tak naprawdę fundamentem składu. Więc Wojciech Szczęsny, ja nie wątpię w jego umiejętności. Oczywiście Ter Stegen gra lepiej nogami, mimo tych wszystkich wpadek. Ter Stegen jest lepszym bramkarzem, jeżeli chodzi o grę nogami, natomiast słuchajcie, Wojciech Szczęsny da radę. I na pewno, tak jak Ter Stegenowi zdarzały się błędy, tak i Wojciechowi będą zdarzać się błędy. To jest nieuniknione, no bo słuchajcie, czym się różni bramkarz od pomocnika, jeżeli chodzi o rozgrywanie piłki? No właściwie to niczym, no bo jeżeli pomocnik, znaczy właściwie jedną rzeczą, jeżeli pomocnik straci piłkę, co się oczywiście zdarza bardzo często, no to konsekwencją może być tego co najwyżej kontra. A jeżeli bramkarz zagra niecelnie krótką piłkę, no to wiadomo, że to bardzo często kończy się strzałem, więc no błędy są nieuniknione, tym bardziej, że bramkarze Barcelony grają bardzo odważnie, pod dużą presją, jeżeli chodzi o rozgrywanie piłki, o krótkie podania, więc no Wojciech Szczęsny będzie musiał się do tego zaadaptować, na co uważam, że jest gotowy. Oczywiście, no pewnie przez pierwsze 2, 3, 4 mecze on nie będzie od razu grać, wydaje mi się. Myślę, że Iñaki Peña dostanie jeszcze 1 czy 2 mecze. Ale prędzej czy później Wojciech Szczęsny wejdzie do tego składu i będzie no tak naprawdę no niezaprzeczalnie numerem 1, no bo Iñaki Peña to nie jest ten poziom, to są 4 półki niżej, tak naprawdę tutaj nie ma żadnej konkurencji, nie wierzę w to, że Szczęsny będzie miał jakikolwiek problem z Peñą, żeby go wygryźć ze składu, nie ma na to szans. Więc no słuchajcie, Wojciech Szczęsny w Barcelonie i moim zdaniem każdy na tym zyska. Szczęsny tak naprawdę, albo zacznijmy od Barcelony. Barcelona straciła super bramkarza, przychodzi kolejny genialny bramkarz, zastępstwo idealne. To był najlepszy ruch, nie dlatego, że to jest Polak, to był po prostu najlepszy wybór, jaki mógł być. Każdy inny to była gorsza decyzja, no bo oczywiście on nie ma szans na zakup Diogo Costy czy coś w tym stylu, no nie ma na to funduszy, a poza tym i tak teraz nie ma okienka, więc Szczęsny to jest najlepszy wybór, najlepsza opcja dla Barcelony. Kto jeszcze zyskuje? No oczywiście Wojciech Szczęsny zyskuje. No słuchajcie, pójdzie rok później na emeryturę, wielkie mi niebo. No pójdzie rok później, odpocznie troszkę później, ma całe życie na odpoczynek jeszcze, na rozwijanie swojej pasji, jeżeli chodzi o nieruchomości. On będzie tam swoje robić, ale jeszcze sezon sobie pogra i to nie w byle jakim klubie, w jednym z najlepszych klubów w historii. Słuchajcie, tak jak się mówi, Barcelonie i Realowi się nie odmawia i taka jest prawda. To są dwa kluby, które są nad każdym innym dwie półki, pod względem marketingowym, pod względem no, historii pewnie też.
Pod względem rozpoznawalności, zapytajcie się randomowej osoby, która nie interesuje się piłką, jakie kluby zna. Na pewno zna Barcelonę i Real. Może nie znać Manchester City, ale Barcelonę i Real zna. To są dwa ogromne kluby, im się po prostu no, nie odmawia, w cudzysłowie, wiadomo. Więc Szczęsny oczywiście powiedział tak. Więc Szczęsny też na tym zyska, mimo że nie będzie zarabiać nie wiadomo ile, no bo oczywiście w Juventusie zarabiał ponad 12 baniek, Ter Stegen zarabia 6. No i sprawa jest teraz taka, że podczas gdy jakiś zawodnik wypada na dłuższy czas, no to jego następca, zastępca może zarabiać maksymalnie 80% tego, co zarabiał zawodnik pierwszy, pierwotny. No i właśnie to działa tak, że powiedzmy Ter Stegen jest wypisany z La Liga, no i Szczęsny za niego wchodzi i może zarabiać 80%, czyli to wychodzi tam około 4,8 miliona euro. To są, no wiadomo, w porównaniu do tego, co zarabiał Szczęsny, małe pieniądze, ale on nie przychodzi tutaj dla pieniędzy, bo gdyby chciał zarabiać pieniądze, to by poszedł do Arabii, z której miał oczywiście ofertę. Mówi się, że ma zarabiać jeszcze mniej, że to ma być koło trójki, no ale sprawa jest jeszcze taka, że jest nierozwiązana sprawa z Juventusem, ponieważ tam była taka umowa, że jeżeli Szczęsny dołączy do jakiegoś klubu po zakończeniu kariery, no to będzie trzeba zapłacić Juventusowi, mówi się właśnie o około 2 milionach, o 1,5 miliona euro. To nie są duże pieniądze. Ponoć Barcelona próbuje z tego zejść, z tej ceny, troszkę mniej za Szczęsnego zapłacić. Nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądać, niby to jest mała kwota, ale wiecie, no w kontekście Barcelony różnie to bywa, aczkolwiek no słuchajcie, no wszystko wskazuje na to, że to się uda, więc to nie powinien być problem. Ja jestem ogółem mega ciekaw jeszcze jednej rzeczy, a mianowicie... Aha, poczekajcie, no kto jeszcze zyska? Zyska Szczęsny, Barcelona i kto jeszcze zyska? Amazon Prime. I zastanawiacie się, dlaczego, o co ci chodzi, skąd w tym Amazon wzięty? Słuchajcie, Amazon oczywiście aktualnie kręci film, czy tam serial o Szczęsnym, chyba film. No i właśnie trafili na sztabkę złota. Nagrywają o gościu serial, a on nagle po zakończeniu kariery przychodzi do FC Barcelony. Czy wy sobie wyobrażacie te, nie wiem, 15 minut w tym filmie, ten fragment, w którym właśnie to się dzieje? Chłop kończy karierę. Wiecie, pożegnanie, piękne wiadomości. Szczęsny mówi, że od Ramosa dostanę pożegnanie. A tu nagle 2 miesiące, nie mniej, miesiąc później, czy nawet jeszcze mniej, Wojciech Szczęsny do Barcelony. To jest po prostu sztabka złota znaleziona, bryła złota dla Amazona. Każdy na tym zyskuje. I a propos mediów, no to kiedyś Szczęsny powiedział, że on bardzo ceni Kenana Yildiza, że Kenan Yildiz to jest według niego największy talent, który widział. No to są ogromne słowa, słowa, które ważą. On naprawdę wychwalał Turka bardzo mocno. No a teraz Wojciech Szczęsny będzie grać jeszcze z jednym wielkim talentem, czyli oczywiście Laminem Yamalem, który jest oczywiście 2 lata młodszy, Yamal 07 i Yildiz 05. Pozycja prawie że ta sama i jestem bardzo ciekaw, co Szczęsny powie o tej dwójce. Apeluję tutaj do dziennikarza Wiśniowskiego z Foot Trucka. Proszę jak najszybciej przyjść tutaj z Wojtkiem po prostu do Foot Trucka, nagrać odcinek i wypytać właśnie Szczęsnego o rywalizację, znaczy nie rywalizację, o porównanie właśnie Yildiza do Yamala. No aż się prosi, jestem mega ciekaw, co powie Wojciech Szczęsny, bo dla mnie to jest ciekawe osobiście.
Bardzo mocno chwalił Yildiza, więc ciekawe, kto będzie według niego lepszy, Kenan Yildiz czy Lamine Yamal. No a skoro już właśnie mówimy o futraku, o mediach i tak dalej, no to jak Szczęsny zakończy tę karierę już definitywnie i za 2-3 lata czy za rok pojawią się pierwsze wywiady, no to ja będę w niebo wzięty. Wojciech Szczęsny zawsze mówił wprost, co chciał powiedzieć. Mówił wszystko, mówił wiele anegdot, więc ja jestem bardzo ciekaw, jakie anegdoty on wyniesie z szatni FC Barcelony. Moim zdaniem to będzie bardzo ciekawe, więc już tylko po prostu czekam, aż rozegra spektakularny sezon, a następnie będzie po prostu nam zdradzać małe smaczki właśnie z szatni. No i słuchajcie, kontuzja Ter Stegena, myślę, że o Szczęsnym powiedzieliśmy już wystarczająco, natomiast kontuzja Ter Stegena, o tym też warto wspomnieć. Ter Stegen zerwał więzadło, nie krzyżowe przednie, Ter Stegen zerwał więzadło rzepki i to mimo, że to jest ogólnie bardzo rzadka kontuzja, kontuzja, która najczęściej właśnie się przydarza właśnie w takiej sytuacji jak ta Ter Stegena. Ter Stegen wyskoczył, piłkę chciał złapać, bądź tam bądź wypiąstkować i spadając na ugiętym kolanie po prostu doszło do zerwania w momencie, gdy mięsień działał ekscentrycznie, czyli właśnie jakby hamował ruch. Tak doszło do zerwania i to jest bardzo częsty przypadek bardzo rzadkiej kontuzji, czyli właśnie zerwania rzepki. No i rzadko kiedy to się zdarza, generalnie, gdy to więzadło nie jest jakoś mocno przeciążone. Natomiast no, Ter Stegen już miał kontuzję tego kolana, więc na pewno no tam mogły być jakieś po prostu komplikacje wcześniej. I to też na pewno miało wpływ na to, że te więzadło po prostu rzepki właśnie poszło. Mówi się o 8 miesiącach, szczerze mówiąc, to jest optymistyczna wersja. Jeżeli więzadło poszło całkowicie, więzadło rzepki, to wydaje mi się, że to może być nawet dłuższa przerwa niż 8 miesięcy. On na pewno nie wróci w tym sezonie, to jest na bank. Jeżeli on ma zerwane więzadło rzepki, to jest na bank. Więzadło, które znajduje się poniżej rzepki, przyczepia się do piszczela, dokładnie do guzowatości piszczelowej, po prostu gdy ono się zrywa, no to rzepka nie ma się czego trzymać od dołu. I problem jest taki właśnie w rehabilitacji, że przy wyproście kolana, no są duże komplikacje właśnie już po operacji, którą przeszedł Ter Stegen. Oczywiście, no właśnie główny problem jest z tym, żeby był pełen wyprost kolana, a właściwie to kolano powinno mieć też lekki przeprost, aby był ten zapas. To jest główny problem, więc ta rehabilitacja będzie trwać i trwać, to postępowanie rehabilitacyjne na pewno będzie łatwe, na pewno Ter Stegen będzie się męczyć i pytanie, czy on wróci. No bo jest cień szansa, że on właściwie nie wróci, no ale słuchajcie, ja trzymam kciuki oczywiście za oczywiście Ter Stegena, no bo kurczę, mega go lubię, to jest kapitan Barcelony. Nie wiem, czy nawet nie mój ulubiony zawodnik Barcelony, myślę, że top 3 na pewno. Więc trzymam za niego kciuki, słuchajcie, i wierzę, że wróci. A jeżeli okaże się, że kontuzja będzie się przedłużać, no to Wojtek, co ty na to, żeby w Barcelonie zostać nawet 2 lata? Pewnie istnieje cień szansa, że to się zdarzy. Jakby wydaje mi się, że nie można tego wykluczyć, że Szczęsny zostanie tutaj na 2 lata. Myślę, że jakiś tam cień szansy, parę procent oczywiście jest.